Cześć, witam wszystkich. Z tej strony Łukasz, podcast Padlog. Dzisiaj zapraszam na unboxing gry Ori and the Will of the Wisps na Xbox One. Oczywiście gra też działa jeszcze lepiej nawet na Xboxach Series S i X, tak? Kolekcjonerska edycja, jak widzicie. Gra oczywiście była dostępna w Game Passie, ja ją skończyłem właśnie w tej usłudze, żeśmy już ją omawiali na Padlogu, ale tutaj właśnie trafiło się to wydanie kolekcjonerskie, też jakby z drugiej ręki, ale w dobrym stanie, tak. Cena to 20 funtów, także wydaje mi się, że dobra cena, nawet jak na polskie warunki, czyli te powiedzmy 100, 110 zł, to wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę dobra cena. Także tak to wygląda. Obwoluta, no samo pudełko już jest elementem kolekcjonerskim, jak widzicie. Fajnie takie stylizowane, jak książka, też dobrej jakości. Po otwarciu steelbook z jednej strony. No steelbook może nie szczególny, no bo wiemy, jaką Ori ma grafikę, mogli dać tu jakiegoś fajnego arta w tych kolorkach, a tak to jest po prostu tylko takie coś, tak? Tu do ściągnięcia jest chyba soundtrack też cyfrowo, tak? Jest kod. Tutaj jakieś tam papierki. No i właśnie tu jest taki, w środku jest taki art. No szkoda, że na zewnątrz może nie ma. Sama gra oczywiście. I tutaj jest też soundtrack właśnie na płycie, jakby odgrywany na pianinie, tak? Także dosyć fajna rzecz. No tak zapakowali, nie ma tego jakby pudełka Xboxowego, tylko jest to włożone od razu do steelbooka razem. No i kolejną rzeczą bardzo ładny artbook w sztywnej oprawie. Także widzicie naprawdę jakość wykonania. To się chwali, że jest sztywna okładka, tak. Papier oczywiście bardzo dobry. Trochę też do poczytania, także to też się chwali oczywiście. Bardzo dobra jakość. Jest różne ciekawe arty, informacje z produkcji i tak dalej. Także to dla fanów. No, grafika na pewno w tym tytule zachwyca, także tutaj jest ten artbook, mi się wydaje, że jest chyba jakby najlepszym elementem tej kolekcjonerki, chociaż muzyka też jest bardzo, bardzo dobra. Także dużo stron, naprawdę bardzo dobrej jakości artbook. Tu widzimy, są strony numerowane, także jest ich aż 152. Moon Studios oczywiście, tak, różne artworki, szkice, także naprawdę bardzo fajna rzecz, bardzo dobrze wykonana. Także to by było na tyle, jak widzicie, Może nie za wiele tego jest, ale sama gra, pudełko kolekcjonerskie, no i artbook, tak, który jest jakby elementem tutaj, można powiedzieć, najważniejszym. No i jeszcze cyfrowo dodatkowo ta muzyka do ściągnięcia. Także dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.